Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy niedzielę. No i mimo takiej brzydkiej pogody postanowiłem się wybrać do lasu, zobaczyć, co słychać, czy jeszcze grzyby są, bo w tym tygodniu było w miarę ciepło, deszcz też padał, no ale wiadomo, to już jest listopad, no i nie ma się czego niby spodziewać wielkiego. No i dzisiaj jednego na razie podgrzybka znalazłem, teraz tutaj jeszcze chodziłem, szukałem i znalazłem drugiego, zobaczcie. Tutaj się trafił, trochę widać jakiś taki pęknięty, ale przynajmniej chyba będzie zdrowy. Podgrzybeczek, las taki tutaj o, ale leje strasznie, no le, leje jak nie wiem co. Dzisiaj ciepło nie jest, no ale chciałem się wybrać, bo wiem, że za niedługo sezon się już może kończyć. Zobaczymy, jaki ten podgrzybek jest. O, zakrywamy. Jest. No, nie jest on w najlepszej tutaj postaci. Trochę zjedzony, tutaj pęknięty. No, nie oszukujmy się, że jest, że jest coraz gorzej i będzie coraz gorzej z grzybami. No tutaj myślę, że macie takie same zdanie. Wiadomo, że są lasy, w których jeszcze jest dużo grzybów i tego oczywiście nie wykluczam. Ja dzisiaj bardzo liczę na gąski i na pewno zobaczę, czy są. Ostatnio jeszcze nie było, ale no dzisiaj myślę, że już, że już powinny być. Zobaczymy, czy się już pokazały. Tutaj na razie dzisiaj mój drugi podgrzybek. Maślaku dzisiaj nie widziałem. No, powiem szczerze, że na razie to słabo to wygląda, a tak już będzie. Jest dzisiaj pierwszy podgrzybek. No i ja idę szukać dalej, chociaż powiem szczerze, że domyślam się, jak to już będzie. No prawda jest taka, że dzisiaj już jest taka pora, że już grzyby się będą kończyć. No ale na razie się tym nie przejmuję. Będę szedł dalej, szukał. No i liczył na kolejne jakieś okazy. Zobaczymy, co słychać dalej w tym deszczowym tutaj lesie. Strasznie leje, powiem wam, że no nieprzyjemnie dzisiaj w lesie. No ale chciałem zobaczyć, więc pojechałem. Ciekawe, czy ten podgrzybek chociaż będzie zdrowy. Tutaj wygląda, że, że tak, ale to zobaczymy. Ja szukam dalej. No teraz maślaczek też się trafił. O, świeżutki, młodziutki, też fajny, ładniutki, więc o, maślaczek jest. Trafił się w miarę świeżutki, więc zabieramy maślaczka. Pierwszy dzisiaj maślaczek trafiony. No i oby było więcej, ale zobaczymy.
Tak się tutaj on prezentuje w ten ulewny dzień. Ja go ze sobą zabieram. No i idę szukać dalej. Deszcz nadal pada, co prawda wydaje mi się, że już troszeczkę słabiej, ale póki co opady na razie mają się utrzymywać. A tutaj trafiłem na grzyby, których w tym roku było bardzo dużo i teraz muszę przyznać, że jest ich całkiem wysyp, ok, dużo ich jest. To są kanie. Kań w tym roku ogólnie było całkiem dużo. Teraz mamy wysyp, tylko że trochę ten wysyp późny, więc te kanie często nie rosną. Później Wam pokażę taką jedną, co tutaj widziałem. Zabieram te kanie, wiem, że kanie to bardzo delikatne grzyby i na rowerze będzie mi je ciężko jakoś wziąć, ale postaram się to jakoś wziąć. I tutaj charakterystyczna cecha kani, no ten pierścień ruchomy, o. Wiadomo, że, że on czasem jest, może się rozwalić, ale tym się nie przejmujcie. Ale widać wyraźnie, że o, że on tutaj się porusza. Tak samo te blaszki też nie wyrastają od razu od trzonu, tylko jest tutaj taka przerwa, widzicie. To jest charakterystyczne cechy kani, też na górze ten taki cypcyk. To już trochę od deszczu się to zmyło, widzicie, o. To jeszcze takie malutkie. Tutaj młodsza kania sobie rośnie. Tam widzę jeszcze jedną, ale to już nie będę do niej szedł. A tu zobaczcie, przez to, że ten wysyp kani jest tak późno, no to o, zobaczcie, jakie kanie potrafią być małe. To też jest kania, ja ją zaraz tutaj wyjmę i wam tylko pokażę. O, że też to jest kania. Widać to, ale przez to, że ten wysyp jest tak późno, to te kanie już po prostu nie rosną nawet. O, zobaczcie. Bo widać, że to jest, są kanie. Ja to tu zostawię. I tutaj to trafiłem na naprawdę kolosa. Zobaczcie. No, ta kania to jest już naprawdę... To jeszcze tak głupio ona urosła, trochę mogę powiedzieć, ta gałąź ją przygniotła, ale jest kolos. Trochę ta kania stara. No na razie ją wezmę, zobaczę, ale zobaczę później, czy będziemy, czy coś z nią zrobimy. Patrzcie, jaki kolos. Ale wydaje mi się, że ona chyba będzie robaczywa, ale gigant jest, więc chciałam wam na pewno to pokazać. Pierścień też się powinien poruszać, no chyba, że, że nie, zobaczymy, ale raczej tak, jest, rusza się.
Jest ruchomy. O, poruszamy nim. Ja tej kani chyba nie będę brał, bo jest trochę taka starawa, widzicie sami. No i najprawdopodobniej też będzie robaczywa. Zobaczę, co z nią zrobię. Ja co prawda i tak tych kań nie jem, bo rodzice mi jeszcze nie dają, bo wiadomo, po pierwsze zawsze jest ryzyko, że można się zatruć. A po drugie, kani się powinno jeść od osiemnastego roku życia, więc to też na pewno dużo zmienia. O, no i nawet tak chodzę i o, podgrzybek złotopory. Ja go nie biorę, ja tych grzybów nie zbieram, ale tak wam tylko pokazuję jako ciekawostka. Ta kania naprawdę ładna, więc ją na pewno wezmę. Teraz kań jest tutaj w lasach mieleckich, tutaj w okolicach Mielca bardzo dużo, więc naprawdę kań to jakby się na nie specjalnie wybrało, to na pewno cały koszyk bez problemu można byłoby zebrać. Ja na kaniach się nie skupiam, ale taką o mogę wziąć, jest idealna. Tutaj jajko, bułka, no i na patelni usmażyć. I jak schabowe smakują. Co prawda ja jeszcze nie jadłem, nie, nie próbowałem, ale tak mówi mój tata, że bardzo smaczny tutaj, o, ten pierścień charakterystyczny. Leje deszcz. No ale jadę dalej, no zobaczymy. Myślę, że teraz na gąskach się skupię, zobaczę, czy rosną, czy są już. Wiadomo, innych grzybów też będę szukał, ale przede wszystkim mnie interesują dzisiaj gąski. No a ja będę jechał dalej, trochę zmienić las, no taki trochę bardziej iglasty, sosnowy. Jadę dalej. No lekko już zmieniłem las, co prawda dalej pada. No i się jeszcze trafił podgrzybek brunatny ten, którego w tym roku tak mało było, ale jest, teraz się trafił. Noga się urwała, nie wiem, czy nie będzie robaczywy. Ale powiem szczerze, że wygląda nawet, nawet świeżo. Nawet nie wygląda na jakiegoś starego kapcia. Tutaj w takim modrzewiowym lesie. Modrzewie. Jedyne drzewa iglaste, które w Polsce spuszczają igły. Tutaj o, dobra, jeszcze są, ale już widać, że będą spuszczały. To i wiadomo, najlepsza miejscówka na maślaki modrzewiowe, więc ja tutaj chodzę. No i maślaków oczywiście szukam bardziej. Tutaj nawet myślałem, że jakieś maślaki będą.
Ale niestety maślaków póki co nie widać. Prawda, miejscówka na maślaki bardzo dobra. Tutaj modrzewiowy las. No to jednak maślaki lubią tak rosnąć. No i często rosły, ale czy tym razem będą rosły? Chyba nie. Chociaż no nie wiem. O, jest. Jest maślak. Trafił się o dziwo. Tutaj nawet nie jeden. O, jest maślaczek modrzewiowy, zwany inaczej żółtym. Kolejny. No, super, trafiły się. O, tutaj jeszcze, ojej, no tego to już nie biorę. Ale tu o, świeżynka. Może się jeszcze maślaki pokażą w większej ilości. No, zobaczymy. Ciekawy jestem bardzo, czy się pokażą, czy nie. Bardzo bym chciał. No ale będzie ciężko, no. Prawda już jest taka, że sezon grzybowy zbliża się ku końcowi. No kozaków już nie ma, borowików już nie ma, kurek też już na razie nie ma. Maślaki jest już ich coraz mniej. Podgrzybki młodych już rośnie bardzo mało. A gąsek póki co na razie u mnie jeszcze nie ma. Może nie będzie, zobaczymy, czy będą. Więc no niestety sezon grzybowy zbliża się już do końca. Co prawda no na razie ja szukam, ale wiem, że już jesteśmy coraz bliżej tego zakończenia sezonu grzybowego. Ale na razie jeszcze cieszę się tym, co jest. I miejmy nadzieję, że jeszcze coś czymś, co będzie. Zobaczymy. Na pewno też pogoda jest dzisiaj bardzo niefajna. Ja mam strój taki w miarę odpowiedni na tą pogodę, ale jest mi zimno. I pewnie za niedługo już będę wracał do domu, bo grzybów też jakoś bardzo dużo nie ma, więc nie ma co siedzieć. Kanię tamtą zabrałem, bo była dobra. Tylko jedną, teraz kań jest akurat dużo, tylko bardziej wiadomo, one rosną tak przy lesie, na polanach. Wy pewnie siedzicie w domu, jeżeli u was też jest taka pogoda. No ja chciałem się chociaż na chwilę wybrać, zobaczyć, co w tym lesie słychać. Chociaż też chętnie bym posiedział w domu.
No ale chciałem zobaczyć, bo wiem, że jeszcze mogę się cieszyć tym, co tutaj jest. Tymi właśnie okazami grzybów. Tutaj maślaczkami, podgrzybkami. I zobaczymy. Ja już pewnie za niedługo będę wracał do domu, ale jeszcze jadę przede wszystkim zobaczyć, czy są te gąski, które tak bardzo ich wyczekuję, bo bardzo chciałbym je znaleźć. Zobaczymy. Ja będę jechał dalej, bo tak jak się stanie, to się od razu robi zimniej. Jak się rusza człowiek, to o wiele lepiej jest, na pewno jest cieplej wtedy, chociaż i tak jest mi ogólnie zimno. No ale jak się stoi, to naprawdę jest bardzo źle, więc ja będę jechał dalej. I cóż, zobaczymy, czy będą gąski. Już na podgrzybki czy maślaki to już nie ma chyba co liczyć zbytnio. Teraz jestem ciekawy, czy są te gąski. A więc jadę dalej. No te grzyby to się nie zatrzymują. piątego listopada dzisiaj. A one jeszcze rosną. No. Kurki w listopadzie. No to jest rzadkość jednak. W tamtym sezonie to ja w ogóle ciężko było ogólnie z kurkami, a teraz o, zbieram je w listopadzie. Tu o, kureczki. No, powiem szczerze, że fajnie. Jeszcze się tak parę kurek trafiło. Poszłem na gąski, a trafiłem kurki. To jest coś bardzo ciekawego, wspaniałego i fajnego, że się jeszcze pieprzniki jadalne trafiły. O, taka garsteczka. Niby garsteczka, ale są. To są kurki, a nie. Podgrzybki przystopowały. Maślaki też. Co prawda kurki też, ale no to jeszcze pod, podgrzybki o tej porze lu czasem rosną. To nie jest nic dziwnego, że podgrzybki rosną. Ale na przykład kurki o tej porze, no to już jest rzadkość. Wiadomo, że tam pojedyncze to są tylko, nie, że ja je nie wiadomo jak zbieram, ale jednak. O, jakie młode rosną, zobaczcie. Widzicie? O, to są grzyby. Oczywiście, no pewnie, kureczek nazbieramy. O, kolejne tu, widzicie, miały być gąski. Trochę te kurki już zostały w takim W słabym stanie. Ale to są jednak kurki, no to wiecie. One przy trzydziestu pięciu stopniach rosną nieraz, więc dla nich to już nie jest odpowiednia pora na rośnięcie. A i tak mi się trafiły, więc wiecie, jest nawet dobrze. Jeśli chodzi o kurki, jestem bardzo zadowolony. Jest piątego listopada, więc ogólnie jeżeli chodzi o grzyby, to jest nieźle. Nie mówię, że, że jestem jakiś załamany, bo jest całkiem dobrze. Jeśli chodzi naprawdę o porę, w jakiej już jesteśmy, to i tak jest dobrze. Nie ma mówić, że co, że jest jakoś źle, bo jest całkiem okej już. Tylko szkoda mi, już borowiki się skończyły, kozaki się skończyły, podgrzybków jest już coraz mniej. No taka jest prawda, że podgrzybków to w tym sezonie no nie było. Oho, o wilku mowa. Przywołałem wilka. O, zobaczcie. Jest. Podgrzybek się trafił. Gadam, gadam. Idę i bam. Podgrzybeczek. Na dzień dobry. A więc, no właśnie wracając do rozmowy o tych podgrzybkach, no to podgrzybków w tym sezonie było mało. Właśnie widać było, że dwa tygodnie temu się w miarę nawet pokazały i nawet myślę, że gdyby nie pora, czyli końcówka października wtedy, to myślę, że tych podgrzybków mogłoby być też tak dużo, tylko po prostu ten wysyp się za późno pokazał moim zdaniem. Za późno, zdecydowanie za późno. Jeszcze rozumiem, jakby to był, wiecie, połowa października, no ale tutaj no to to już jednak jest, wiecie, taka pora, że ja się wcale nie dziwię, że to tak jest. Ale trudno. Ja szukam dalej. No mam nadzieję, że te gąski znajdę, bo przyszłem tu na gąski, a nie na kurki. No, chociaż na podgrzybki akurat fajnie, że się trafił. Ale ja idę szukać gąsek i zobaczymy, czy się trafią. Gąski się chyba nie trafią, ale trafiają się kolejne już okazy kureczek. No, tamte już trochę takie słabe, ale tutaj no jest. Trafiły się kolejne już dzisiaj okazy kurek, których w tym sezonie było bardzo dużo i teraz też się trafiły. A tutaj Jest ta moja kubka, co położyłem. I o ile mi się nie przewidziało, to tu jest ten grzyb, którego właśnie tak szukałem i czekałem. Tak. To jest ten moment, w którym znajduję pierwszą w tym sezonie gąskę. W tym przypadku to jest gąska zielonka. I jest. Mamy to. Mamy to. Jest pierwsza gąska w tym sezonie grzybowym dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Udało się mi ją znaleźć. Nareszcie. Jestem bardzo zadowolony z siebie. Czekałem na tą gąskę, tak przechodzę. Stoję, myślę, tak się zastanawiam. Ale stwierdzam, że to jest gąska. No i jest. Mamy to. Mamy to. Jest pierwsza gąska. Dobrze widziałem. A więc dołącza tutaj do tej kubki. Mamy gąskę. Jest dobrze. Idę dalej. Mam nadzieję, że za kolejnymi gąskami. No już jest dobrze. Kolejne gąski zielonki. Z nich jest najlepsza, słuchajcie, zupa. Z tych gąsek zakrywamy. Są. I to nie, to nie wszystko, bo tu o, z piasku wyrasta kolejna gąseczka. No nareszcie, czekałem na nie tyle, że łohoho. A ta taka trochę zjedzona. To jej nie będę brał. Ale są, nareszcie. Super. Cieszę się niezmiernie, że nareszcie mam te gąski zielonki. O, zakrywam. No i są. No i super. Kolejne gąski trafiają do kolekcji. Mam nadzieję, że jeszcze ich będzie więcej. W sumie jeszcze szarych nie znalazłem, ale to szarych w sumie. No ja je tak nazywam szare, bo to są gąski niekształtne, ale nieważne. Ja je tak nazywam. No dobrze. Idę dalej. Tutaj kolejne dwie znalazłem i tu jeszcze taka jedna schowana tej w igłach. O, zobaczcie. Gąski zielonki, zwane też gąskami żółtymi. Trafiły się. Jest naprawdę super. Cieszę się, że rosną. Pokazały się, jestem zadowolony. Idę dalej szukać, mam nadzieję, że jeszcze się jakieś trafią.
Wciąż nie przestaje padać. O, zobaczcie, co się dzieje. O, wciąż pada. No i tak na razie chyba będzie padać, więc ja już nie mam tutaj co do roboty, że tak powiem. W lesie gąski zaliczyłem. No więc już będę niestety wracał do domu, bo już nie ma co tu robić, całe mokro mi zimno, wracam do domu na ciepły rosołek. Tak wam tylko tu o, pokażę, co, co wychodzi. O, widzicie? Może jednak to jeszcze nie jest koniec. Chociaż wiem, że to już jest piątego listopada. No to jednak pogoda no taka, jaka zazwyczaj jest w listopadzie. No nie oszukujmy się, że tutaj nie ma co liczyć, że nagle jakaś dobra pogoda będzie, to wiadomo. A cóż, ja jeszcze trafiam na takie okazy jak ten gąski niekształtnej. Ale tutaj schowana w tym piachu. Naprawdę jest, jest zimno. No ale gąski, no to tak właśnie o tej porze rosną. A tutaj nie tylko gąska, bo i również rośnie sobie o taki dopiero wyskoczył maślaczek. Maślak zwyczajny. O, właśnie ta błonka widać, że z niego schodzi. Maślak zwyczajny, gąska. I chyba tutaj wydaje mi się, że ktoś tutaj był. O, tutaj tak, poucinane korzenie z gąsek. Ktoś tutaj był, więc się spóźniłem. Być może bym miał tych gąsek jeszcze więcej. O, tutaj jeszcze się trafiły. Oj, oj, oj. Och, o takich gąskach to szkoda gadać. Całe zjedzone. Może te będą lepsze. O, te tak. Te tak. O, tylko czy... A, nie będę jej już chyba dar... Nie. Za słaba jest. Czuć, że taka. O, za słaba. Ale chociaż, o. Tutaj na koniec jeszcze takie gąski, maślak. No i tutaj ten przede wszystkim młodziutki muchomor. Bardzo mnie ciekawi, czy się tutaj pojawią. Muchomorów dzisiaj już dużo nie widziałem. Oczywiście to nic dziwnego, że ich już nie ma. Ale jednak fajnie, że się pokazał. No, bardzo ładny grzyb. Oczywiście muchomor czerwony, grzyb trujący, wiadomo. Nie zbieramy go.
Ale ładnie zawsze wygląda i zawsze to jest taki znak. No, jeszcze grzyby mogą być. Grzyby są, albo grzyby będą, zależy. Zawsze to ma duży związek z wysypem grzybów. I tutaj się szykuje chyba wysyp gąsek, co prawda akurat muchomory bardziej mają znaczenie z borowikami czy kozakami, ale są o, takie tutaj grzyby. Maślaczek też fajny, ładny, taki młody. No kto wie, może jeszcze maślaki czy podgrzybki będą. Zobaczymy. Może. Może i tak. Wszystko się okaże. Zobaczymy, jak to będzie. Ja już co prawda będę kończył, bo już nie, nie, nie mam bardzo tutaj co robić, bo strasznie deszcz pada, zimno mi jest, więc ja już wolę wracać do domu. Gąski znalezione, trochę maślaków, trochę podgrzybków. No co mogę powiedzieć, na pewno w porównaniu do sprzed tygodnia, no to jest gorzej, mniej tych podgrzybków świeżych rośnie, mniej też maślaków, gąski się za to pokazały, prawdziwków kozaków to już w ogóle mogę zapomnieć. Ale co, rosną młode też maślaki, widzieliście. Młode tak, ale na pewno tych grzybów jest ogólnie mniej, dużo mniej, za to się pokazały gąski. I zobaczymy. Ja Wam dziękuję za, za wszystko, co robicie, za subskrypcje, za wyświetlenia, za lajki, za komentarze. I że, że uda się nam w tym roku osiągnąć te tysiąc subskrypcji, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja na razie będę kończył, będę wracał już do domu. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło. Cześć.